Jeżeli się zastanawiacie, dlaczego mam ryjek świni, no to muszę wam powiedzieć, że naprawdę nie mam pojęcia. Po prostu wchodzę sobie do gry, mam coś takiego, mówię, okej, dobra, może tak być. W ogóle cześć, ja jestem Michał, to jest kolejny odcinek chyba z 13 albo 14 przygód z Flotharem. Na szybko was oprowadzę i pokażę wam, co się zmieniło i później zajmiemy oczywiście się tymi rzeczami, które przygotowałem na ten odcinek, a jest tego troszkę, jest tego parę fajnych rzeczy. Po pierwsze, mam coś takiego, proszę bardzo, są tutaj krowy. Ok, bo krowy mi się bardzo, bardzo przydadzą. Możecie napisać, jak wam się po prostu podoba ten design tego właśnie, tej klatki dla tych zwierząt, tego wybiegu, powiedzmy mini wybiegu. Tutaj oczywiście będą na przykład świnie, tam będą kurczaki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ogarniacie tą serię, no to zauważycie, że po prostu tu jest, to było zejście do kopalni, ale przerobiłem to na coś innego, ponieważ, uwaga, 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 na dole zaszły też pewne zmiany. Na razie to wygląda w ten sposób. Tutaj nic nie ruszałem, bo tam pisaliście, że Flothar, może zrób coś takiego, że po prostu daj szkło wepchnij pistonem i wtedy te stroje będą takie ukryte za szkłem. Ale ja nie chcę czegoś takiego robić, bo wiecie, ja chcę z tymi strojami mieć tak, że o kurde, potrzebuję jakiegoś stroju, pyk. Klikam sobie i od razu go zakładam, a nie, że muszę rozwalić szybę albo coś takiego. Więc tak to wygląda. Podłoga zmieniona tu jest, tu też jest inna podłoga, tu są oczywiście jakieś rzeczy z fossils, z dinozaurami. Tutaj mamy oczywiście z Lucrafta, ponieważ, uwaga, zrobiłem sobie sieć, którą oczywiście już napełniłem moje web shootery, także sobie dzisiaj to przetestujemy. Dzisiaj także będę chciał wykluć nowe dinozaury. W sumie wiecie co, możemy zacząć od razu to robić. Pytanie, czy raczej to się uda bez żadnych problemów, czy wiecie, znowu będą wybuchy i znowu trzeba będzie zaczynać od początku. Czekajcie, weźmy sobie troszkę mięsa, wrzućmy to i pójdziemy się pobawić Spider-Manem. A wy w międzyczasie możecie wbić na Gierwa, gdzie z kodem flothar macie 3% zwrotu na gry. Chwila, to jest tutaj. Analyzer, ok, cyk, cyk. No i będzie nam się tworzył dinozaur. Miejmy nadzieję, że nic się nie rozwali. Tutaj czy coś jest nowego, ciekawego? Nie. Tutaj jest totalna nuda. Czekajcie, zjem co nieco. I co? Wstrzyknijmy sobie w ogóle moce Spidermana, ponieważ nie wiem, czy zauważyliście, ale nie mam żadnych mocy, ponieważ, <laughs> dużo razy mówię słowo ponieważ, ale wziąłem sobie te moce Spidermana, wyssałem z siebie, więc mogę zrobić coś takiego. Cyk i już jestem Spidermanem. Wydaje mi się, że to jest o wiele lepsze, bo wiecie, jeżeli później będę miał jakiś młot Thora albo coś takiego, no to raczej nic nie będę mógł z tym zrobić. A mając, proszę bardzo, strój Spidermana, o nie, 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 jeszcze to nie jest wszystko. Tu są web shootery. Dobra, web shootery mają być tutaj. No i zobaczymy, przetestujemy to. Jak wygląda Peter Porker. Bo wiecie, mam ryjek świni. Nie, nie serio, nie wiem dlaczego się stało. Chwila, jest noc troszkę, okej. Teraz tak. Aha, aha, aha.
Dobra, mam sieć. Wow! Wow! <laughs> Dobra, czyli mogę sobie zrobić coś takiego. I cyk, klikam. Trzeba się przyzwyczaić do tego. No, <laughs> będzie bardzo ciężko się przyzwyczaić. A, teraz mnie... Dobra, lewym się puszcza tą sieć. Jeżeli zrobię coś takiego i teraz kliknę spację. Chwila. <laughs> Nie, powiem wam tak, ta sieć działa bardzo dziwnie. Dobra, lewym sobie to puszczam. Pyk. Powiedzmy, że chcę wejść sobie na drzewo. Oczywiście, że nie mogę sobie wejść na drzewo, bo to by było zbyt... Impact web. Aha, czyli rozumiem, że tą siecią mogę kogoś atakować. W sumie możemy sobie to na szybkości przetestować i tak nam się tworzy ten dinozaur Triceratops. Więc tak czy siak trzeba będzie poczekać. Okej, i czy... A, rozumiem. Zobaczcie, my zatrzymaliśmy tego gościa. Ej, to jest naprawdę fajne. Gdyby dało się tą sieć zmieniać jakoś o wiele szybciej, to mogłoby być z tego coś nawet, nawet dobrego. Bo powiedzmy, szarżuje na nas jakiś boss. Czekajcie, czy ja znajdę tutaj jakiegoś bossa? Na przykład na smoku chciałbym to przetestować, czy to w ogóle będzie działało. Polećmy sobie tutaj. W ogóle to jest ta wieża. Czy ja w ogóle tą wieżę zwiedzałem? Bo pamiętajcie, straciłem save'a, musiałem sobie wszystko tam ponownie ogarniać z przedmiotów, ale na przykład czy byłem tutaj? O, tu jest spawner. Ok. Spawner jakichś tam zwierzaków. Ale no, Spider-Man może być spoko, tylko... O, cześć. Trzeba ogarnąć. Aha, dobra, to są książki, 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 książki. Dobra, weźmy sobie siodło. Trzeba ogarnąć, jak ta sieć dokładnie działa. Pyk. No, wydaje mi się, że ta jest najbliżej tego, co możemy kojarzyć ze Spider-Manem. Jeżeli, powiedzmy, chciałbym wejść sobie tam do góry. A, widzicie, pyk. A, okej, zadziałało to. A jeżeli tak zrobimy... O kurde, polecę? Nie, nie poleciałem, bo za daleko to jest. Powiedzmy tutaj, cyk. Kurde, muszę się... A, nie mogę teraz odczepić tej sieci, taka ciekawostka. Dobra, zadziałało? Zadziałało to czy nie? Wow, dobra, a ja byłem w ogóle przytwierdzony jeszcze do kolejnej sieci, którą gdzieś tam sobie wypuściłem. Dobra, zróbmy sobie coś takiego. Nie, nie, nie działa to tak. Dobra, pyk. Pyk. No i trzeba w locie po prostu tej sieci się pozbyć. I to może się wydawać łatwe, ale naprawdę jest to dość ciężkie. Także pierwszy test Spidermana jest dobry. Jest dobry, ale trzeba po prostu się nauczyć, jak dokładnie wypuszczać tą sieć. Może wróćmy do domu i sprawdźmy, jak tam nasz dinozaur, czy już mi się dom na przykład pali, bo boję się, że spowoduje to wybuch i będzie jakiś glut.
Okej. Ojejku, naprawdę połowa dopiero? A pamiętajcie, że ja chcę jeszcze wykluć dwa dinozaury, w tym sensie nie, jeszcze jednego chcę dzisiaj. Na pewno chciałbym tego Pteranodona. Tego chyba nie będę ruszał. To wydaje mi się, że to jest jakiś zwykły ptak. I Ankylosaurus, dobra, czyli te dwa chcę. Ankylosaura, przepraszam, i Triceratopsa. Także w sumie możemy jeszcze wejść sobie i powalczyć. W ogóle straciłem, nie mam swojego mieczyka. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale po drodze oczywiście musiałem umrzeć dwa razy i stracić wszystkie przedmioty, jakie miałem. Plusem tego jest, zobaczcie, jaki ten w ogóle Spider-Man jest silny. Bez żadnych przedmiotów, bez niczego. Naprawdę sobie dość mocno radzi. To jakieś lagi są. Nie mam pojęcia, dlaczego są lagi. Ale chcę iść w tamten rejon, ponieważ... Dalej, doskocz Spider-Manie. Chcę iść w tamten rejon, ponieważ tu się respią... Halo, puść tą sieć. Tu się respią potwory, które dają mi jakby expa. Zresztą nie zrozumiecie tego, o co mi chodzi, ale chodzi o tą modyfikację. Widzicie, mam 10. poziom i tutaj właśnie pojawia się dużo takich fajnych potworków, jak na przykład ten, który no troszkę bije, ale z drugiej strony jestem Spider-Manem, więc raczej sobie z nim poradzę. Wiecie co, nawet wezmę to sobie tej sieci użyję. Okej, wezmę sobie tak. I tak, strzelmy w ciebie. O, siema, siema kurczaku. Dobra, załatwmy go. Idzie kolejny. Tylko ja muszę, nie mogę mieć nic w ręce. A widzicie, na tego nie działa to. Ej, to jest dziwne, że na niego nie działa. A na ciebie? Okej, zatrzymałeś się. A na ducha? Dobra, na ducha też to zadziałało. Na zombiaka z jakiegoś powodu nie chcę to reagować. O, w ogóle tu są owce, dobra. Powiem wam, że z tymi krowami miałem naprawdę dużo problemu, żeby znaleźć dwie krowy i żeby jeszcze za mną szły. No, to było dość dziwne, ale spoko. Spider-Man fajny, ale z tą siecią pewnie bym jeszcze coś próbował rozkminić jakąś lepiej tą mechanikę, no bo no nie ma mowy na razie o bujaniu się na sieci jak w jakimś komiksie albo filmie. No nie, to jeszcze niestety nie jest ten moment. Dobra, wróćmy sobie do domu, cyk. Dobra, na kościół. A, no rzeczywiście, że sieć nie doleciała. A teraz? Dobra, jest, udało się. Wow, jestem... A, czemu kościół jest... Czemu kościół jest rozwalony? Chyba że on jest rozwalony przez to tornado, które było jakiś czas temu. Co to było? Ej. Co to jest?
Nie mówcie, że się zbliża jakieś ogromne, gigantyczne tornado. Dobra, to tak wygląda, jakby się coś bardzo, ale to bardzo złego zaczęło dziać. I pamiętacie, jak mówiłem, że jeżeli się zbierze jakieś tornado, no to wtedy ja usuwam tego moda, bo nie chce mi się budować tego od samego początku. Także miejmy nadzieję, że raczej to jest... Idzie! Ej, dobra, czyli tak, tu jest ten punkt i to tornado zbliża się w moją stronę. C0 się nazywa. Dobra, zaraz to zobaczymy. Ej, fajny jest ten mod. Znaczy fajnie, że widzę po prostu, jak to będzie powstawało, ale idę spać. Idę spać, może akurat przez noc tornado minie i nie rozwali mi domu. O kurde. Ty, naprawdę to się zbliża. Słuchajcie, zrobimy tak, okej, uwaga, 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 bo ja chcę zobaczyć to tornado, wy też na pewno chcecie to zobaczyć. Ja zrobię save'a tego mojego świata, teraz w tym momencie zrobię szybkie cięcie i po prostu wrócimy do tego. Bo serio mnie interesuje, co za potwór się tutaj tworzy. Także dajcie mi chwilę, skopiuję save'a i wrócimy za chwilkę. Dobra, świat mi się prawie załadował. Już oczywiście mam zrobioną kopię zapasową. W razie gdyby coś tu się złego stało, co się za potwór tworzy? Ty, ale te chmury w ogóle inaczej wyglądają. Pytanie, czy to po prostu inna wersja tego moda? Ja coś wygrywałem tam. Czy o co chodzi? Dobra, tak wygląda mój dom na razie przed przejściem tej wichury. Okej, sprawdźmy, jak to wygląda na mapce. Czy to się zbliża w moją stronę? Tak, zbliża się idealnie w moją stronę. I wyobraźcie sobie, gdybym nie miał tego save'a, to by czekała mnie znowu odbudowa. Jakie to jest ogromne! Ej, to jest największe tornado w Minecrafcie. Jak... Patrzcie na to! Nawet tego nie mogę objąć. Chwila, weźmy sobie, zwiększmy może render distance. Tak, dość mocno. Może to jest jakaś burza piaskowa? Ale zobaczcie, tu jest śnieg, deszcz, wszystko. Tu jest po prostu wszystko. A może to mi nic kompletnie nie zniszczy. Co się dzieje? Co tu się odwala? Siema drzewa, co tam u was? W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mogę sobie biegać bez żadnego problemu i nic mi się nie dzieje. Może się nawet obejdzie bez wczytania tej kopii zapasowej.
Ale no, ogromne to jest. Czyli to jest taka burza piaskowa raczej, nie? O, ścięła mi się gra, boję się. Dobra, jest wszystko w porządku. Nie wiem, potwory sobie stoją bez żadnego problemu. Dom też mój stoi. Czyżby to była po prostu burza piaskowa i tyle? I nic więcej z tego nie będzie kompletnie wynikało? Nie no, na górze wydaje się wszystko w porządku. Nawet, nie wiem, postacie się nie zniszczyły, znaczy postacie nie zostały zabite, nic. Dobra, sprawdźmy. Czyli tak, przeszło obok mnie. C0 i teraz się już oddala. Dobra, także obyło się nawet bez wczytania tego save'a. Szkło w ogóle nie zostało zniszczone, także mamy przynajmniej chwilę dłużej na tym modzie. Jeszcze dłużej sobie pogramy. No i zobaczcie, jak mi się respią tutaj potwory. Ja tego nie rozumiem. Wszystko jest oświetlone, patrzcie, obok pochodni one się respią. Ech, to jest dziwne. To jest naprawdę dziwne, że coś takiego po prostu tutaj jest. Dobra, wejdźmy. Ta drzewa przed domem, jeszcze. Pewnie, drzewa przed domem. Ech, pieprzone. Dobra, ty też chodź tu. A, niby mnie podrzucasz. O kurde, jaki ty jesteś silny. Nie, tak naprawdę nie jesteś silny. Idziemy po dinozaura. Mieliśmy dzisiaj wykluwać dinozaury, więc sprawdźmy, czy... Tak, pierwszy się udał, dobra. I weźmiemy sobie dwa, będziemy wykluwali naraz. Ale zanim do tego przejdziemy, no to zrobię po prostu cięcie i zobaczymy się w momencie, gdy po prostu albo ten już będzie gotowy, czyli tu będzie jajo, albo po prostu będzie nas, albo po prostu będzie kolejny wybuch. Sorry, że tak dzisiaj gubię wątek, ale zobaczcie, jak to wygląda epicko. No, także widzimy się za chwilkę. Ej, czy tylko mi te chmury przypominają po prostu ziemniaki? Ty, to jest... Wydaje mi się, że to jest tekstura po prostu ziemniaka. Ktoś zrobił zdjęcie ziemniaka i dał to jako takie, wiecie, piaskowe chmury. Przyjrzyjcie się. Nawet zatrzymajcie sobie film. No, jak nic, to są ziemniaki po prostu. Ziemniak PNG ktoś pisał w Google i sobie wziął coś takiego, użył. Nie wiem. Chyba że to tylko mi przypomina. Możecie pisać w komentarzach, czy tylko dla mnie to po prostu wygląda jak ziemniak. O, patrzcie. Patrzcie, jaki ziemniok tam jest. No, dziwne to jest. Zobaczmy, jak tam nasz dinozaur, czy już jest gotowy. Ten drugi oczywiście. Ankylozaur. Połowa. Połowa, także jeszcze chwilkę musimy poczekać. No i proszę, zaczynamy wykluwać dwa dinozaury, Triceratopsa i Ankylozaura. Okej, nie wiem, czy one nie potrzebują czasami pochodni. Czekajcie, kliknijmy sobie książką na tego dinozaura i jest. Jest ciepło, także się wykluwa. A ty, kolego?
Tak, także musimy znowu chwilkę poczekać. Nie wiem, czy będę musiał im rozkazywać patykiem, bo na tego dinozaura oczywiście działa patyk, proszę bardzo. I wiecie, nad czym się zastanawiałem? Czy w ogóle te dinozaury da się dosiadać? Bo w sumie ja pamiętam, jak grałem na tym modzie chyba na wersji 1.7.10, no to była taka opcja, ale teraz z drugiej strony, jak sobie wpisywałem jakieś siodło na przykład, no to mamy siodło zwykłe. I mam niby zwykłe siodło, ale gdy próbowałem po prostu założyć temu dinozaurowi, no to nie da się. I pytanie do was, czy w ogóle jest opcja dosiadać te dinozaury? No bo to by było spoko, wybrać się na jakąś wędrówkę, wiecie, jak w Ark Survival Evolved, na jakiegoś bossa, coś takiego. Ale z drugiej strony, jeżeli one są tylko i wyłącznie po to, aby były i wiecie, nic więcej nie można z nimi zrobić, no to to jest moim zdaniem troszeczkę dziwne. Czekajcie, wezmę sobie patyka. Oczywiście już mi się zaczyna robić trochę syf w szafkach, znaczy w sumie w tej skrzynce. Dobra, zobaczymy, jak idzie wykluwanie. Tutaj będzie Triceratops, prawda? Chwila, książka, 54%. Bardzo szybko się wykluwają. Myślałem, że będzie to trwało o wiele, wiele dłużej. Czy mam jeszcze jakieś ogrodzenia? W międzyczasie mógłbym postawić. Ok, 35. Jedną tą mam. Dobra. To weźmiemy na szybko, jeszcze postawimy tam na samym końcu tych moich wybiegów. Ok, tutaj nic się nie zrespiło. Pyk, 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 pyk. Tylko chwila. Czy to ma być? Tak, to ma być. Oj. Dobra, później to ogarnę. I tutaj ma być ogrodzenie. Dobra, i tutaj też postawię ogrodzenie, także wszystko jest ładnie dokończone. I czekamy. Czekamy na moje piękne, moje piękne dinozaury. 81%. Przecież w sumie może szybko się prześpię? Może się uda? Dobra, proszę, proszę, proszę. W ogóle będę musiał zabić tą Ezrę, Natalię i tak dalej, całą ekipę, bo cały czas oni narzekają, o nie mamy jedzenia, o nie mamy jedzenia. No tak, bo wioska została zniszczona, nie wiem, czy pamiętacie. Uwaga, drugi dinozaur. Dalej, wykluwa się maluchu. 95, 96 i szybko jeszcze będę musiał iść na urodziny, narodziny tamtego. I... Okej, jest. Ale zawył, kurde, jaki agresor, dobra. Ej, ty gdzie ty jesteś? Siema. A, i <laughs> tamten też się wykluł. Dobra, czy jesteś głodny? Bo mam akurat coś dla ciebie przygotowanego, proszę. Ale słuchaj, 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 słuchaj. Ja wiem, że ty byś chciał... Okej, ty byś bardzo chciał pewnie chodzić, ale jeszcze jesteś za mały. Dlatego musisz chwilę poczekać. Dobra, Triceratops. Ty, ładny ten Triceratops. A zobaczymy, jak Ptero wygląda. Nie, to, aha, przepraszam, Ankylozaur. Też jest roślinożerny, prawda? Dobra, chodź za mną. Chodź, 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 chodź. Tutaj. No i będziemy musieli po prostu poczekać, aż one troszkę podrosną, bo na razie <laughs> w ogóle nie wyglądają jakoś okazale. No i przydałoby się, kurde, powiększyć te klatki jednak. Jednak większe klatki to bardzo by się tutaj przydały. W ogóle nie wiem, o co chodzi.
Aha. Czekajcie, to... Ta trąba powietrzna nadal tam jest. W ogóle widzicie te chmury? Nie wiem, o co chodzi z tymi chmurami, że na przykład tutaj ich nie ma, a tutaj są. To są oczywiście z tej modyfikacji. No ale wykluliśmy dwa nowe dinozaury. Możecie pisać w komentarzach, który wam się bardziej podoba. Czy Triceratops, czy Ankylozaur. No ten raczej nikomu już nie przypadnie do gustu. Sorry kolego. Byłeś pierwszy, no bo taki po prostu, wiecie, jako pierwsze dostałem twoje DNA, ale no nie jesteś jakiś super, powiedzmy sobie szczerze. Tutaj bym musiał na przykład zrobić im jaskinię, to bym chciał, taką, wiecie, domek, w którym mógłby się ukryć. Jakieś wodę też by się przydało doprowadzić tutaj. Wiadomo, to jest wszystko czysto kosmetyczne, no bo on i tak raczej <laughs> nie będzie musiał pić wody, ale można coś takiego zrobić, jakiś mały zbiorniczek, tak samo dla ciebie. <laughs> Ale one fajnie leżą. No, spoko. Ty, co jest? To ty tak warczysz? Taki mały, a tak warczy? Oczywiście potwory za domem. Mimo że wszystko jest oświetlone, to one i tak się będą respiły po prostu obok moich pochodni, czego kompletnie nie rozumiem. Dobra, wiecie co? Jeszcze muszę załatwić jedną ostatnią rzecz, którą w sumie już wam powiedziałem, że to muszę zrobić. Ale zrobię to na odcinku. Natalii, słuchaj, jest taki problem, że jak widzisz, wioski już nie ma, prawda? A ty nadal mówisz, że jesteś głodna. Jeżeli chciałbym zakładać wioskę, no to nie chciałbym, żebyś po prostu była w tej wiosce i tyle. Tyle chcę ci po prostu powiedzieć. Także niestety muszę cię wygnać z tej wioski. Czekajcie, dlaczego w ogóle jestem taki słaby? Może tym? Więcej będę bił? No. Okej. <laughs> Okay. Dostałem od niej przedmioty. Tutaj jest domek. Chyba oni się już żegnają. Dobra. Zróbmy to. Okej, jeżeli zakładamy po prostu nową kolonię, no to zaczniemy po prostu od zera, a nie z tymi ludźmi, którzy tylko narzekali i w sumie kompletnie nic od siebie nie dali. Także możliwe, że tutaj w tym miejscu powstanie nowe miejsce dla nowych ludzi, którzy będą myśleli, a nie tak jak ci, wiecie, bo o, jesteśmy głodni, no to idźcie do roboty, kurde. Idźcie, róbcie cokolwiek, to będę wam dawał jedzenie. Chociaż nie, z drugiej strony stołówka, która tu była, została zniszczona. Więc no. Więc tak to wyglądało. Dobra, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, mimo tego, że był bardzo, bardzo chaotyczny. Nie wiem, to było dziwne, że aż tak to wszystko chaotyczne, że aż tak to wszystko chaotycznie wyszło. Czekajcie, jeszcze nakarmię moje małe dwa dinozaury. Zrobię im oczywiście jakieś tutaj, wiecie, jakieś dekoracje, żeby to ładniej wyglądało. Temu też będę musiał coś zrobić, żeby jakoś fajniej to wyszło. Także strój Spidermana przetestowany. Oczywiście będę musiał tak czy siak zrobić ten lepszy, już prawdziwy strój, bo ten, który aktualnie mam, no to on jest, wiecie, to jest ten prowizoryczny, ale z drugiej strony problem jest taki, że ja zgubiłem po prostu Zgubiłem crafting na ten nowy strój. Nie pamiętam nawet, jak to się nazywało, takie na niebieskie. Ulala, co to za przedmioty. No i trzeba by było ogarnąć portal do tych nowych światów, ale tym się zajmiemy pewnie w kolejnych odcinkach. Ja może sobie poszukam po prostu tego portalu, żeby w końcu ruszyć tą modyfikację. Trzeba by było Ironmana nowego zrobić też. No widzicie, jest dużo rzeczy do roboty. Także wszystko na spokojnie. Ja wam życzę miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa.